Oto kolejna historia rodzeństwa Pęk. Dwaj bracia, Pękło, Pękli, bez siostry Pękła, wybrali się pewnego dnia do U S A. Polecieli samolotem, a Dupek był ich pilotem. Kiedy już wylądowali, to ich bardzo zadziwiło, jakie wszystko jest to duże, aż poczuli w dupie burzę. Celnik pyta się dwóch braci, czy coś macie do oclania? A Pękło mu odpowiada, tą kiełbasę do jedzenia. Celnik idzie w Pękło stronę, no i pyta, czemu bracie twe źrenice są tak bardzo rozszerzone, czy ze strachu? A Pękło mu kit nawija. Nie, to ze zdziwienia, że ten kraj tak się rozwija. Celnik jednak mu nie wierzy. Bierze go na osobistą, no i z tyłka mu wyjmuje białą kokainę czystą. Mija roczek, drugi, trzeci. Miło czas dla braci leci. Siedzą tutaj jak dwie kaczki, a Pękła śle im wciąż paczki.